Moi drodzy, graliśmy już Adą Wong, graliśmy Leonem Kennedym, wypada więc zagrać też Ashley Graham z Resident Evil cztery. Jako że jest to jedyna postać z tych głównych, których jeszcze nie zrobiliśmy w P U B G, więc mam nadzieję, że mi się w miarę udało, zwłaszcza z chusteczką i włosami, bo no, ilość ubrań jest ograniczona. <laughs> To co, moi drodzy, jedziemy. Jedziemy i myślę, że będzie całkiem ciekawie, zwłaszcza że... No cóż, to kolejny odcinek P U B G, już trzeci w ciągu ostatniego tygodnia chyba, więc... Fani P U B G powinni być zadowoleni. Kogo robimy w kolejnym? Mam dwa pomysły na Johna Wicka i na Stalkera. <laughs> W sensie Stalkera, Stalkera, nie? Także dajcie mi znać, co sądzicie i czy macie jakieś pomysły na postaci. Wtedy je zrobimy i jazda. Oczywiście możemy grać F P P i dużo osób pyta, czemu nie grasz F P P? Moi drodzy, jest trzysta ponad odcinków P U B G na kanale i gram też F P P. Rzecz w tym, że na T P P lepiej widać postaci, które robię. No dobra, tam jest auto i jest koleś, więc potraktujmy go granatem. I wydaje mi się, że tego powinno skasować. O nie, dobił mi go. O, ja cię kręcę. No dobra. Uuu. Cwaniaczek. Dobra, jak to zrobić? Plecak mamy w Death Stranding. No dobra. Mógłbym de facto odjechać stąd w cholerę. W tym Mirado. Ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. No nie. Ja, w mordę. O nie. Jestem w strefie i ładują do mnie. To jeden. Nie wiem, jak on nie dostał. Teraz dostał. Bo to ten oberwał. Oberwał, ja nie wierzę. Ale bieda, on oberwał. O kurde, to mogły być trzy piękne kile, nie? To nic, moi drodzy, jedziemy dalej. Powinno się udać, cokolwiek by się miało dziać. Powinniśmy dać radę. On wie, że ja go widzę, nie?
To było bardzo niemądre, co zrobił. Ale nie mnie oceniać. Dobra, antypoślizgowy, trochę amunicji. Co ty też miałeś? Niewiele. M czterysta szesnaście. Eee. Dobra, niech będzie. Grunt to znaleźć teraz plecak, nie? Dobra. Kompensator się przyda. Okej. No dla odmiany pogramy sobie chwilę Berylem i M dwadzieścia cztery. Tylko teraz tak. Okej. Jeżeli jest z autem, to powinno go spowolnić. Albo nie dać mu uciec. Serio? Naprawdę? W tym krzaku? O rany. Ze wszystkich miejsc, które mogłyby być miejscem lądowania tego zrzutu, to jest najgorsze. No dobra. O! Miła odmiana. No dobra. Wszystko, co mogę, zabieram. No i super. Człowiek szczęśliwy. To auto będzie moją zgubą. Przysięgam. Ono będzie moją zgubą. Jedno koło szlak trafił prawie. Ja się zemszczę jeszcze na nim, spokojna głowa. O kurde. No to tak, koła nie mam i zaraz wybuchnę. Pokaż łeb, no. Dostał. Mam jakąś fazę dzisiaj. Na zagrania pokroju oberwał mocno, ale przeżył. I mam nadzieję, że to nie jest kwestia serwera, bo coraz częściej ktoś obrywa, a robi wrażenie, jakby to go w ogóle nie drasnęło nawet, nie? Oberwał. Dobra, pojechał. Tu jest koleś na bank. Nie uciekł stąd. No i teraz tak. Czy on będzie mną przejęty? Nie mam pojęcia. Granatów nie mam. Muszę go wywabić, no. Zakładam, że jest za tymi pudełkami. Dobra. Miałem rację.
Oberwał. Pup. O, o rany. No dobra, teraz jeżeli tutaj nikogo nie ma, to ja jestem święty. Oczywiście, że jest. Au. Po co, gościu? To było niepotrzebne. Okej. Nie wiem, czy wiecie, może i groza, ale mam ochotę z tego postrzelać, bo to jest zabawna broń. I mieści dużo nabojów. Dobra. Będzie zabawnie. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł zamieniać grozę na to. Zwłaszcza jak mam tłumik na grozie i tak dalej, ale może być śmiesznie. Zaraz zobaczymy, czy to się w ogóle sprawdzi jako broń. Strzelałem już tym na strumyku, więc było całkiem zabawnie. Proszę. Oho. Dobra, raz oberwał. No co jest, drugi raz też oberwał? Jak go to nie zabiło? Bez jaj. Dwa razy z M dwadzieścia cztery w klatę i on to przeżył? Ja pierniczę. Mam dzisiaj taki niefart jakiś. Co do w ogóle meczy i tak dalej. To jest koszmar. O kurde, on jeszcze trafił w głowę? Szok. Ale mam klucz od niego. Klucz do ukrytego pokoju. Super. Trzeba się hilnąć, bo to będzie tragedia. Dobra. No nie wierzę. Sam się zafleszowałem. W każdym razie tutaj jest koleś na bank, więc nie ma co świrować. O proszę. Dobra. To jeden. A i jeszcze ktoś powinien być tu na osiedlu. Jak nie, to idziemy po zamknięty pokój, który powinien być gdzieś tutaj. O ile koleś z miasta, którego widziałem, biegnie tam. Już nie biegnie, okej. No dobra. Pomyślmy. Tu jest zamknięte. Można by zaszaleć. O, to całe jajco jest. Oh man, po prostu amunicja i bronie, no. To tak bez szału. Myślałem, że hełm trójka będzie czy coś, a tu jajco. A to co? O nie, zestaw ratunkowy. O to w sekundę healuje kumpla. To na mnie się w ogóle nawet nie przyda chyba, nie?
To, to nie działa jak defibrylator, więc musiałbym mieć defibrylator, żeby to... Chociaż nie wiem, czy to tak działa. Chyba nie. O, bez sensu. No dobra. Ten, co na rowerku pojechał tam, jest tam nadal. Oberwał? Nie mam pojęcia, czy on oberwał. Teraz chyba oberwał. I się wywrócił na motorku i chyba się healuje. Okej. To niech się healuje. A my się wcelujemy ostatnim nabojem. I nie ma gościa, dostał bańkę. O kurde, ja też. No nie wierzę. I po kamizelce trójce, nie? Błagam. On rzuca granat. Czy ja zdążę? Zdążyłem. I znowu mam milimetr H P. Na szczęście <laughs> mam też refleks. O kurde. Dwa razy miałem milimetr H P. To było przerażające. Nie polecam. Dobra. I tu? No nie. To jest... Naprawdę on tam jest? O kurde. Jaki cwaniak, nie? Z górki leci. Dobra, jego olejmy. Ten z rowerka. Gdzie on jest? Tego nie wiem. Oho. Oto i gość z rowerka. O kurde. Dobra. Teraz pytanie. Pan rowerek jest tutaj, czy on już gdzieś pofrunął kilometry dalej? Nie podoba mi się to. Ani trochę mi się to nie podoba. Kurde blaszka, no. Dawaj, Ashley Graham. No dobra. Mam wszystko, czego mi trzeba. Z założenia.
I teraz pytanie. Są goście. Na pewno w tej wiosce. My się musimy jakoś wydostać stąd. Bez większego uszczerbku na zdrowiu. Nie podoba mi się to. Musimy cały czas pchać do przodu pozycję. A w każdym z budynków ktoś może siedzieć. I teraz tak. Jeżeli ja się nie wydostanę szybko za osłonę gdzieś, to będzie jajco. Kurde blade, no. Dobra, nie ma co iść na pole, musimy w budynkach zostać, nie? Tam jest gość. Dobra. Boli, boli, boli. Dobra. Jestem bezpieczny na razie. No i teraz prawdziwy dramat brzmi. Czy w oknach kolesie są na tyle <laughs> zgrabni przy karabinach, że no przerąbane wbiegając. Bo musimy iść na otwarte pole i teraz jest problem, bo ten, kto jest na górce, ma świetną pozycję, chyba że nie bardzo. Nie jestem pewien, jakby nie pamiętam, jak ta górka wygląda, nie? Bo może... Może jest tak, że to otwarte pole jest wcale nie takie fajne. Nie słyszę kroku, więc... Zostało ich trzech, a na pewno ktoś w budynkach jeszcze jest. Okej. Czyli tu jest dwóch i trzeci chyba na górce, tak. Tak. To jeden. Pan Górka, gdzie jest pan Górka? Jest pan Górka. A, nie trafiłem. O kurde. Dostał. No górka, górka. Nie, nie wierzę. Nie zdążyłem się ukryć, ale bieda, a mogło być dziesięć kili i wygrana. No w każdym razie, moi drodzy, jakoś tam poszło. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie o kciuku w górę, subskrypcji, dzwoneczku, wtedy żaden film was nie ominie ode mnie. W tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a. Link do niego macie na ekranie i poniżej. Moją stronkę, na której są top listy, mojego Instagrama, Facebooka i wszystkie inne fajne miejsca znajdziecie oczywiście w opisie. No i raz jeszcze pamiętajcie o kciuku w górę, bo to nic nie kosztuje, a bardzo, bardzo wspiera kanał. Dzięki za uwagę, moi drodzy, i do miłego usłyszenia.